Cześć, jestem Kuba. To mój pierwszy filmik na YouTubie. Bardzo lubię podróżować i chciałem się z tym z innymi podzielić. Pierwsza nasza wspólna wyprawa będzie na Hel. Hel ma trzydzieści pięć kilometrów długości. Byłem tam tylko trzy dni, ale dużo mm, udało nam się zobaczyć. Ruszajcie ze mną na wyprawę. Jesteśmy dzisiaj na Półwyspie Helskim. Na początku zwiedzimy plażę w Chałupach. Jest to jedna z najpiękniejszych plaż na Helu. To jest właśnie plaża w Chałupach. Tędy weszliśmy na plażę. Idziemy właśnie plażą w Chałupach. Są to takie fale ochrony, które chronią przed podmyciami takimi jak takie. I takimi. A teraz wam pokażę, co się robi, kiedy prawie cała plaża jest dla mnie. Na Helu jest wiele fortyfikacji wojskowych udostępnionych dla turystów. Chciałbym wam kilka z nich pokazać. Teraz zwiedzimy latarnię morską na Helu. Ma czterdzieści dwa metry wysokości i sto dziewięćdziesiąt siedem schodów. Jesteśmy na szczycie. Jesteśmy teraz w Jastrzębiej Górze. Jastrzębią Górę charakteryzuje wybrzeże klifowe. Jest to najbardziej wysunięta e, e, miejscowość w Polsce na północ. Mógłbym Wam pokazać przykład, jak się chroni klify przed erozją. Można to zrobić za pomocą drzew lub siatek. Udało nam się zdobyć najbardziej wysunięty punkt na północ.
No, do końca.
No i Jastrzębia Góra oczywiście to najlepsze miejsce w Polsce do oglądania zachodów słońca. Po każdym plażowaniu w, Jestem, w Jastrzębiej Górze czeka nas stroma wyprawa na klif. Półwysep Helski można zwiedzać różnymi sposobami, na przykład y, pieszo, autem lub pociągiem, ale najlepszym sposobem jest rower. Jeszcze na koniec kilka ciekawostek. Plaża w Chałupach jest je, e, e, początkiem Półwyspu Helskiego. O, ma e, drobny i biały piasek. Jest to wymarzone miejsce dla e, tych, co pływają na windsurfingu. No i na Helu oczywiście jest najlepsze plażowanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Prócz tego, co zobaczyliście, byłem jeszcze w Fokarium, ale tam było bardzo dużo ludzi, więc dużo nam się nie udało nagrać. Pokażę Wam tylko kilka skrótów.
Czekaj tu. O tak. Dobra, szybko. Sprawdzanie płetw, sprawdzanie stanu uzębienia, a teraz trochę rozrywki, trochę pobudzenia tutaj wyobraźni naszych.